I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble. Trouble, trouble, trouble.
Siemano, z tej strony HeroStylePL i witam was w którymś tam odcinku <laughs>
5, 4, 3, 2, 1, 0.
z serii Minecraft SG, a dzisiaj ze mną jest...
Kurde, steka wziąłem tylko noża.
<laughs> No powie, przedstaw się, Mateusz.
A no tak, jestem Kubeks i pozdrawiam.
No.
To Quipę.
Whipeł. Nic ciekawego nie dostałem. Ale zawsze coś. Ej, to działa, to co mówiłeś, że jak się prawie naciska, to się od razu zakłada.
Dobrze, a ja spierniczam.
Pierniczę, ja szukam skrzynki i chodzę sobie.
Matko, jak słychać tutaj, o Boże.
No właśnie, o Jezu. A ja chodzę sobie i szukam skrzynek. <gasps> Skrzynka! Jezu, ja się tyle wspinałem.
A masz jakiś miecz?
Nie.
Kurde.
Mam tylko spodnie i bluzkę. I rybkę. I rybeczkę, i jabłuszko, i tego.
O, skrzynka, skrzynka pod drzewkiem.
Surowego chleba.
Skrzynka. A co tam jest? Chest plate i jedzenie.
Gdzie jesteś? Chodź na spawna.
Na spawna?
Tak.
Kurde, a jestem już prawie na końcu, już szkło mam. I tam skrzynka. O, i jeszcze jest jakiś domek. Jakieś główki są. Tylko.
Chodź, chodź gdzieś, chodź gdzieś.
No, tylko główki są. No to idę na spawn. Jestem na takich ulicach jakby z obsydianu i gąbek.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tu exp jest.
Popcorn, ja chcę
O nie, ile mobów. A
A poszedłeś w stronę tamtego, tej karuzeli? Znaczy nie karuzeli, tylko tego młynu.
na jakimś metrze chyba jestem, nie wiem. Tu pełno mobów jest.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tam była skrzynka?
Tu.
Nie. Kurde, Albert.
No co?
Albert, Albert.
Słucham, gdzie jesteś? Chodź na spawn.
Kurde, widziałem skrzynkę, ale pełno mobów jest.
Pan Czekoladka znowu on. Ja na ósemce. A my jesteśmy chyba na...
Można niszczyć?
No szybko, chodź tutaj.
Nie można. Czekaj, bo ja skrzynkę mam. I jest miecz!
Jaki?
Drewniany.
A gdzie ty jesteś? Tu.
Już idę na spawn powoli. Jesteś na spawnie?
O, skrzynka! Nie wiem, pusto. Tak, zaraz idę. Muszę coś zjeść, czekaj.
Zaraz będę na spawnie.
Myślałem, że to ty, a to wilk tam chodzi.
Widzisz mnie?
Ale nie. O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Gdzie?
Tu, tu, tu. O, to nie ty! To nie ty! Chodź szybko do spawna, tu jest taka dziewczyna z mieczem. Pomóż.
Idę, idę.
Chodź. Ona chce sojusz ze mną. Ona chce ze mną sojusz.
Czekaj, to ty? Nie, to jakiś inny gracz. Kurde, ja nie wiem, gdzie jest spawn. Mam spawna, ale tam był jeden typ.
Ja jestem.
Padł. Albert.
Co? Słucham.
Żyjesz?
Tak, ja jakaś Klaudusia 26, pozdrawiam i ona ma ze mną sojusz. Daj mieczyk. Klaudusia, daj mieczyka.
O, to skrzynia. Jest! Jest! Jest, jest, jest!
Co?
Żelazny miecz.
To dobrze, chodź na spawna, tam jest Klaudusia, ona też ma żelazny.
O!
Co to creep? Czy ja to tylko widziałem?
Kurde, przegrałem.
Umarłeś?
Ta.
What?
Za słabego miałem tego armora.
<laughs> A ja na pewno nie przeżyję.
Kurde. Dobra, uciekaj z tej areny, bo nie masz szans.
No ale dlaczego mam szansę? <laughs>
Brrr.
Dara, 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 Klaudusia, dara, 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 nara.
Trudno.
Idź stąd, idź stąd, zabiję, zabiję cię ręką. Zabijemy ją, zabijemy ją. Chociaż pewnie odetniemy, to zabijemy ją. O ja,
Co wy, pięścią się bijecie?
dednij mnie, dednij mnie. Jest, dedła. <laughs> Jest, dedła mnie.
Iron Sword. Dobra, idziemy na SG 1.
Trzy, trzy, szybko. Na trójkę. O, ta trójka jest fajna.
Mam.
Okej.
Sami jesteśmy, no.
Nie, to tu trzy osoby. Cześć. Prawo, prawo.
Cześć.
Pisz SGW. O Jezu. Kapsuloka mam włączonego.
O, będę miał dużo skrzynek, bo tam nikogo nie ma.
Nie znam za dobrze tej mapy, ale grałem na niej dzisiaj. Miałem żelazny miecz. I chyba wygrałem. Nie pamiętam.
Dawaj na SG6.
Nie. Chodź tu.
No tu pierdyliard lat będziemy czekać.
No jeju.
A, kurde, do niektórych trzeba pisać.
Dobra, dawaj SG.
Dobra. SG.
Chodź na szóstkę, na szóstce. Dawaj 10 sekund, szóstka, dawaj, dawaj, dawaj. Jest.
Jestem!
Okej, dobra, to mam.
Kurde!
Co?
Nie wiem, gdzie ja jestem, na płaskim terenie. Mamy gry, źle mnie zrespiło. O matko, kurde, żal.
Ja nie mam miecza, ale mam nawet...
Jestem na płaskim terenie jestem.
No kurde.
Słaba arena, mało graczy.
O kurde, tu jest gościu z żelaznym już. A, biję go! Jaki no, jaki no!
Dobra, SG Leaf, nie.
Ty, jakiego nawalam. Ja idę, bo tutaj ludzie, oni się ponawalają.
Dobra, ja idę. SG join 13?
A, ja wiem, gdzie to są, gdzie...
Nie.
Nie, poczekaj. No dobra, jak coś to se graj.
SG join 7
Ja tutaj pobiegam i... O!
5
Skrzynka! Nie mam mieczyka, no nie no!
4 SG join 9.
Na trójce? Ja jestem chyba na trójce.
Kurde.
Ten Wachu będzie teraz wszystkich nawalał z tego Iron Sword. To znaczy żelaznego miecza.
Dobra. Ej, na arenie 3 jest dużo graczy.
No jaki? Jezus, ale jak ja wygląda!
Dawaj na trójkę. Idziesz na trójkę?
Nie.
Dawaj, bo tutaj gra startuje.
Jezus! Ja lubię się z nim.
No dawaj, Albert.
Gdzie on jest? Uciekł sobie.
10.
Dobra, na trójkę?
No, 5. Jest! Nie, kurde, 2, 1, 0. Nie wszedłeś.
Kurde! Jezus! SG 1. Idę na jedyneczkę.
Kurde, nic nie wziąłem, żal. Żal. Zlagowało mnie. Kurde, już typek ma drewniany miecz, widziałem. Zobacz, jaka jest arena wolna.
Na jedynkę, szybko, na jedynkę.
To ja wyjdę.
Ja jestem na jedynce.
Na jedynkę?
Dawaj.
Dobra.
Matko, co to jest?
Dobra.
20 sekund!
Kurde, nic nie widzę.
Ciemno.
Mam bloka jakiegoś. No WTF!
Dawaj, dawaj, dawaj. To będzie ostatnia arena i będziemy kończyć.
OMG. Coś tutaj mi ten serwer odpiernicza.
Jest lag jakiś.
Lag jakiś. Ej, lag jakiś jest. O, jaki lag?
Ale...
Ja sobie mogę chodzić, otwierać skrzyneczki. Tutaj chodzić.
Nie, a ja nic nie mogę.
<laughs> Ja też nie mogę. O matko, lag. No dobra, to ten serwer.
Nie, wyłaź z tej areny. Jest.
Nie, ja w ogóle kończę nagrywać, bo to bez sensu. Dobra, no to tak. No to mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, bo to naprawdę pomaga i motywuje do kręcenia następnych odcinków. To ja się z wami żegnam. Cześć!
Cześć.